Tiko wraca z nieba w dół, wieczór kładzie ciszę w stół. Żółty szaliczek szeptem drży, dobranoc świecie. Tiko brzmi. Śpi, śpi, Tiko kołysz się jak liść wiatr, policzy sny raz, dwa, trzy, la la la. Niech noc cię tuli już, pod skrzydłem gwiazda śni, jak piór. Piórka czesze pyk i pyk, zamyka oczka klik i klik. Na gałązce miękki sen, księżyc mruga, śpi, że hen. Śpi, śpi, Tiko kołysz się jak liść wiatr, policzy sny raz, dwa, trzy, la la la. Niech noc cię tuli już, pod skrzydłem gwiazda śni, jak piór. Szumi las jak cichy chór, w mroku tańczy srebrny kurz. Tiko nuci, sen przychodzi krokiem piór. Śpi, śpi, Tiko kołysz się jak liść wiatr, policzy sny raz, dwa, trzy, la la la. Niech noc cię tuli już, pod skrzydłem gwiazda śni, jak piór. Okno błyszczy kroplą zórz, w tafli nocy płynie burz, ale tylko w snach, bez słów, bezpieczny jesteś w cieple chmur. Śpi, śpi, Tiko kołysz się jak liść wiatr, policzy sny raz, dwa, trzy, la la la. Niech noc cię tuli już, pod skrzydłem gwiazda śni, jak piór. Liczy gwiazdy raz i dwa, tam gdzie mleczna płynie mgła. Każda świeci, śpi i śni, na policzek spływa blask. Śpi, śpi, Tiko kołysze jak liść wiatr, policzy sny raz, dwa, trzy, la la la. Niech noc cię tuli już, pod skrzydłem gwiazda śni, jak piór. Skrzydło łódką w ciszy płyny, po jeziorze ciepłych chmur. Żółty dzióbek nuci szept, dobranoc świecie, już czas, już. Śpi, śpi, Tiko kołysz się jak liść wiatr, policzy sny raz, dwa, trzy, la la la.
Niech noc się tuli już, pod skrzydłem gwiazda śni, jak piór. Co da na la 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 la. Śpi, Tiko, śni.